Może tak parę słów powiem o sobie. Jestem człowiekiem, który urodził się w Wielkopolsce pod Poznaniem 21 lutego 1961 roku. Urodziłem się w domu, a nie w szpitalu. I też, co jest dla mnie ważne, lubię podkreślać też datę swojego chrztu i zachęcać ludzi, żeby też o tej dacie swojego chrztu wiedzieli, pamiętali, bo to jest dla chrześcijanina najważniejsze wydarzenie, które przeżyliśmy najczęściej jako niemowlęta. Więc w moim wydaniu to jest 5 marca 1961. Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego w Cerekwicy koło Poznania. Wychowałem się w takim domu, gdzie, jak to czasem lubię mówić, 50% rodziców wierzyło w Pana Boga i udało się tym 50% przekazać wiarę czworgu dzieci. Także wszyscy byliśmy przy kościele, byliśmy, bo jedna siostra nie żyje już, a pozostali są. No i tak się złożyło, że moje życie potoczyło się tak, że zostałem księdzem i w tej chwili biskupem. Czasem, kiedy spotykałem najczęściej żony i matki, które trochę narzekały, że mąż i ojciec ich dzieci nie wspiera wychowania religijnego, to mówiłem, ma pani szczęście spotkać takiego księdza, więc może się to udać. Przekaz wiary może się udać nawet wtedy, kiedy druga strona rodziców czy małżonków nie wspiera. To też mi trochę pomaga w spotkaniu z ludźmi, którzy przeżywają też różne trudności w wierze, czy mają dystans do Kościoła, do wiary. W takim domu się wychowałem, więc to też jest jakiś taki dar, który niosę w swoim kapłaństwie. Święcenia kapłańskie przyjąłem w 1986 roku, sporo lat temu. Pracowałem w dwóch parafiach w Konarzewie pod Poznaniem, gdzie był ośrodek Ruchu Światło Życie, i w parafii Najświętszego Zbawiciela w Poznaniu. Potem pojechałem na studia do Austrii, do Wiednia, gdzie też i pracowałem w parafii i studiowałem teologię pastoralną u księdza profesora Paula Zullehnera. Wydawało mi się, że Że niczego się nie nauczę w Austrii. Kościół, który przeżywa już wtedy, to były 90. lata, różne takie sytuacje kryzysowe, czego mnie może nauczyć, ale Pan Bóg dał mi dobrą lekcję pokory i nauczyłem się bardzo wiele i za to jestem wdzięczny, że mogłem tam pracować też i studiować. Potem po powrocie różne rzeczy robiłem w diecezji. Byłem odpowiedzialny za duszpasterstwo rodzin. Pracowałem w redakcji nieistniejącego już dzisiaj miesięcznika Katecheta, takie jedyne polskie pismo dla nauczycieli religii. Byłem też i duszpasterzem akademickim, pracowałem na Wydziale Teologicznym jako adiunkt, wykładowca. Potem był taki czas, kiedy arcybiskup Gądecki został przewodniczącym Komisji Duszpasterstwa Episkopatu Polski i zaprosił mnie, żebym był sekretarzem tego gremium. No i 10 lat taka przygoda pracy z ciekawymi ludźmi, wypracowywanie jakichś wizji, modeli pracy duszpasterskiej dla Kościoła w Polsce. Potem 3 lata byłem rektorem seminarium duchownego w Poznaniu. No i tam mnie zastała decyzja papieża Franciszka 24 maja 2019 roku. Święcenia przyjąłem 9 czerwca, to było zesłanie Ducha Świętego i przez 3,5 roku byłem biskupem pomocniczym archidiecezji poznańskiej. Różnymi rzeczami się tam zajmowałem. Mieliśmy taki podział trochę obowiązków. W dużej mierze te duszpasterskie, katechetyczne były w granicach mojej takiej odpowiedzialności. No i 22 października przyszła decyzja, żeby się przeprowadzić na Mazowsze. I dlatego się spotykamy tutaj. No nie ukrywam, że jest to mi świat mało znany, ale już przez te dni, jak tutaj jestem, kanonicznie przejąłem diecezję 31 października. Staram się poznawać tutejszy kościół. Trochę mi wstyd, że jeszcze nie odwiedziłem wszystkich pokoi w kurii, ale byłem w ważnych miejscach już i w seminarium, i księży emerytów, i w różnych domach sióstr, w sanktuarium Miłosierdzia Bożego. Dzisiaj pojedziemy do hospicjum też. Także takie miejsca, w których chce się też modlić razem z tymi, którzy przyjdą. No i tak krok po kroku uczyć się tego Kościoła.